Państwa, rozegraliśmy dzisiaj zawody sportowe pożarnicze gminy Ostrów Mazowiecka, w której wystartowały drużyny męskie i żeńskie. Przeczytam teraz wyniki w poszczególnych dyscyplinach. W sztafecie pożarniczej wśród kategorii dziewcząt pierwsze miejsce zajęło OSP Jasienica z wynikiem 64,62 setne i drugie miejsce Jelonki z wynikiem 71,27. W ćwiczeniu bojowym pierwsze miejsce Jelonki z wynikiem 65,5. Drugie miejsce Jasienica z wynikiem 66,89. Generalnie wśród kobiet zwyciężyła OSP Jasienica z wynikiem 131,51 setnych. I drugie miejsce Jelonki z wynikiem 136,71 setnych. I w kategorii mężczyzn przeczytam tylko generalne wyniki, ponieważ mamy drobne problemy techniczne i kolejności było nam ciężko ustalić w poszczególnych sztafecie i bojówce, czyli generalnie pierwsze miejsce zajęła OSP Nagoszewka z wynikiem 101,04. Drugie miejsce Nagoszewo z wynikiem 109,77. Trzecie miejsce OSP Jelonki z wynikiem 111,63. Czwarte miejsce OSP Jasienica z wynikiem 112,58. Piąte miejsce Nieskusz z wynikiem 114,70. Szóste miejsce Komorowo z wynikiem 116,21. Siódme miejsce Koziki z wynikiem 121,20. Ósme miejsce Nowa Osuchowa z wynikiem 123,50. Dziewiąte miejsce Prosienica z wynikiem 127,10.
Dziesiąte miejsce Kalinowo z wynikiem 132,97. 11. miejsce Sielc z wynikiem 134,12. 12. miejsce Guty z wynikiem 137,53. 13. miejsce Przyjmy z wynikiem 144,21. 14. miejsce Stok z wynikiem 144,80. I 15. miejsce Lubiejewo, ale niestety nie ukończył konkurencji ćwiczenia bojowe, także jest niekwalifikowany. Dziękuję bardzo.
Oddziały baczność! Dowódcy pierwszych trzech drużyn wystąp. Proszę o wręczenie nagród druha głosu druha Waldemara Brzosy.
Druhny i druhowie, tym miłym akcentem kończymy kolejne zawody sportowo-pożarnicze. Gratuluję wszystkim drużynom, które wystartowały, które pokazały się z jak najlepszej strony. Wszem i wobec słyszałem słowa uznania dla waszej sprawności bojowej. Zastępca komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej podkreślał kilkakrotnie, że poziom zawodów na gminie Ostrów Mazowiecka jest jednym z najwyższych w tej strefie, w tej części województwa. Także gratulujemy. Patrzę na dziewczyny, jesteśmy pełni uznania dla dwóch drużyn miejscowej z Jelonek i z Jasienicy. I czekamy na kolejne drużyny z naszej gminy, aby wystartowały w podwójnej roli męskiej i żeńskiej. Gorące brawa dla drużyn żeńskich. Gratulujemy oczywiście zwycięzcom. Dziękujemy Komisji Sędziowskiej z Państwowej Straży Pożarnej za sprawne i obiektywne przeprowadzenie zawodów. Panie komendancie, dziękujemy bardzo.
Po komendzie rozejść się zapraszamy wszystkich zawodników startujących na już tradycyjną grochówkę po mojej prawej stronie. Zapraszamy kolegów z Państwowej Straży Pożarnej i zaproszonych gości na wspólne już podsumowanie w kuluarach dzisiejszych zawodów. Dziękujemy kibicom, którzy od pierwszego do ostatniego zawodnika dopingowali bardzo aktywnie. Gorące brawa dla kibiców.